Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem MatiXPompa i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Doge Fut. Bardzo Wam dziękuję za taką obecność pod moimi filmikami. Jest już ponad pięćdziesiąt wyświetleń, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. A dzisiaj zagramy sobie Fut Champions. Kilka meczy oraz zrobimy sobie drafta. Zacznijmy tutaj parę meczy. Zagramy sobie moim składem sto dziewięćdziesiąt siedem. No i cóż, zaczynajmy. Dobrze, jaki ma skład? No, skład nawet dobry. sto dziewięćdziesiąt pięć. No, będzie trudno. Zobaczmy. Dogrywka. Dobrze jest w dziewięćdziesiątej minucie. Strzelił Luka Modric i w sto dziewiętnastej Leo Messi. Dobrze. Zaczynajmy, zaczynamy pierwszym zwycięstwem. Zobaczymy, jak się potoczy kilka następnych meczy. I znowu ten sam przeciwnik. A jednak nie. Rozłączył się. Tutaj jeszcze wejdźmy jeszcze raz. Mamy innego przeciwnika. Jego skład to skład prawdopodobnie sto dziewięćdziesiąt siedem, tak. Zobaczmy, kto wygra. Suarez w dwudziestej czwartej minucie. Suarez w czterdziestej dziewiątej. No i wygraliśmy. Tutaj jeszcze Ramos strzelił. Dwa zwycięstwa. Grajmy następne. Mamy skład sto dziewięćdziesiąt siedem. Zobaczmy. Luka Modric. Jest jeden jeden. Czy wygramy? No niestety przegrywamy w dwa jeden. No cóż. Grajmy następny mecz. I znowu ten sam przeciwnik co na początku, a jednak nie wyszedł.
Następny mecz. Dobrze, mamy przeciwnika. Grajmy sto dziewięćdziesiąt siedem, skład. Zobaczymy, jak się potoczy mecz. Na razie przegrywam jeden zero. Myślę, że moi to odrobią. Tak, Luka Modric odrabia jeszcze Ramos. Tak jest. dwa jeden. Kolejny mecz. I znowu ten sam przeciwnik. I znowu odszedł. Zobaczmy. Underwater Meduza. Dopiero z nim grałem. Tak, i z nim wygrałem. Zobaczymy, czy teraz wygramy mecz. Dobrze, Suarez. I Messi, tak jest. Druga wygrana z tym oto panem. Statystyki cztery jeden. No, naprawdę fajne. Bardzo fajne. Czekamy na następnego przeciwnika, już szóstego dzisiaj. I znowu ten sam przeciwnik, co teraz. Zobaczmy. Dogrywka. No i tym razem przegrywamy ten mecz. Z wynikiem trzy do jednego. Zobaczcie tutaj jeszcze misje moje. Wszystkie misje mam już tutaj wykonane, tylko robimy teraz na kartę Deva. Zostało mi jeszcze wygrać sześć turniejów. No, próbuję, ale no, za łatwo to to nie idzie. Dobrze. Kolejny mecz. Dobrze. Gramy z kolejnym przeciwnikiem, co ma skład sto dziewięćdziesiąt siedem. Strzela Isco. jeden jeden. No i przegrywamy dwa jeden. Ostatni mecz. Gramy drafta. I znowu ten sam przeciwnik, co teraz. Obyśmy teraz wygrali.
Suso. jeden jeden. No i przegrywamy dwa jeden. Dobrze. Zagrajmy drafta. Będziemy tutaj grać z formacją. Hmm. Niech to będzie trzy cztery trzy. Jako kapitan tutaj wybierzemy Oblaka. Jan Oblak na bramkę. Na obronę, no nie za ciekawe karty, weźmiemy Kempfa. Yy, tu środkowa obrona, no niech będzie Barzagli. Kolejny obrońca, tutaj no, no weźmiemy tego Sydneya. Prawa pomoc, Silva. Tutaj na środkowo mamy Toty Krosa i jego weźmiemy. Kolejny pomocnik jest Isco. Szkoda, że nie wersja Team of the Season. Na lewej pomocy weźmiemy Miralasa. Zobaczmy prawe skrzydło. Mamy Messiego oraz Bale'a. Ja tutaj sobie wezmę Messiego. Na napastniku wejdzie Jose, a na lewym skrzydle Muniain. Teraz ławka rezerwowych, zaczynamy od bramkarza Bajoko. To bez różnicy Oblak i tak będzie bronił. Zobaczmy od końca. I tutaj sobie weźmiemy Neymara. dziewięćdziesiąt siedem. Następna karta. Mamy tutaj do wybrania De Gea, Hummelsa, Pazdana, Pogbę, Chiellini. I tutaj sobie weźmiemy Hummelsa. Stawimy go na razie tutaj. Będzie miał większe zgranie z Kroosem i Kempfem. Kolejna karta i Borra. Dobrze. Zobaczmy. Tutaj mamy Godina. Chyba że Piatti. Hmm.
Może jednak Piattiego bym wziął. Chociaż... Jo, wez-, wezmę Piattiego. Obrońcy jeszcze mogą mi się trafić lepszy. Godin, y, karta Team of the Season może mi się jeszcze trafić. Na razie tutaj Piattiego wpuścimy. Zobaczmy. Castiello. Kolejna karta. Jovetic. Tu go wpuścimy. Na atak. Zobaczmy, kolejna karta. Vietto. dziewięćdziesiąt dwa zgrania na razie mamy. O, y, Rakitic. Tak, i jego weźmiemy. Kolejna karta. Mamy Toty Modricia. O, ale się posypało. Tylko czy mamy go wziąć? Możemy tutaj Leona na prawą pomoc wsadzić. Hmm. Teraz czy kogo wziąć? Modric by tu się przydał. O, polepszenie by dał, by był rating dziewięćdziesiąt dwa, tylko problem z graniem. Dobrze, tutaj wezmę Leona. Wsadzę go na prawą pomoc. I nie mamy jeszcze stu grania. Oj, teraz obrońcy. Zobaczmy, no nie ma obrońcy pierwszego. Zobaczmy drugi obrońca, czy będzie... Jest Mangala. On tutaj wejdzie. I nie mamy stu zgrania. Co zrobić, by stu zgrania było? Może Rakiticia? Nie, to tylko pogorszy. No cóż, taki skład, jak widać, nam wyszedł. Najlepszy to on nie jest. Zobaczymy, jak się potoczy kilka meczy. Zobaczmy pierwszy mecz. Mamy przeciwnika.
Dobrze. No, no o wiele lepszy ma skład od mojego. sto osiemdziesiąt osiem. My mamy sto osiemdziesiąt sześć. Już przegrywamy jeden zero w dwudziestej trzeciej minucie. Cross, dobrze. siedemdziesiąta szósta minuta. I Neymar, sto pierwsza. Wygrywamy ten mecz. Zobaczymy, jak się potoczy drugi. Damian Palucho siedem. Zobaczmy jego skład. Czy nam pokaże? Czy nam pokaże jego skład? Chyba raczej nie. Zobaczmy. Szukajmy następnego przeciwnika. Mamy przeciwnika Kefcio sto czternaście ziom. Zobaczmy jego skład. No, tutaj mu wyszło sto dziewięćdziesiąt jeden. Messi, dobrze. U niego Baresi w pięćdziesiątej drugiej minucie i Bora. No i przegrywamy ten mecz z wynikiem dwa do jednego. Otwórzmy sobie paczki. No tutaj nic ciekawego. Jest legenda! Jest legenda w paczce. Tak jest. Mamy legendę. Zobaczmy. Algold. Co tu będzie? Welbeck. No cóż, to było na tyle dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jest ktoś nowy na, kana- na kanale. Naprawdę zachęcam Was do oglądania. No i cóż, to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Cześć.